Jeśli nigdy nie próbowałod uprawiaić mikrozieleniny w domu, wiele tacisz. Te urocze roślanki są idealne dla niecierpliwych ogrodnikowie, gotowe do zbioru w mniej niż dwa tygodnie. Dodatkowo są pełne smaku i składników odsywczych, idealne do sałatek lub kanapek. Mikrozielenina z jarmużu do jedna z N J S Y S K Y Z Y S Z E i najłatwiejszych w uprawie opcji, dlatego świetnie sprawdzi się dla początkujących. Wystarczy pięć prostych kroków, aby rujamu od nasionka do zbiorów w zaledwie dziesięć dni. Czego będziesz potrzebowaka? Jedną z najwiskykykych żałt uprawy mikrozieleniny z jarmuzu jest to, że nie potrzebujesz wiele, aby zacząć. Większość rzeczy znajdziesz w swoim domu, oczywiście poza nasionami. Moja ulubiona odmiana do Red Rosjan Kale, głodnie ze względu na piękne zabarwienie bodygi. Delikatny, różowo-czerwony odcień świetnie kontrastuje z zielonymi lisićmi. Jeśli wolisz niebieskie akcenty, ciekawą opcją jest też Dwarf Blue Curled Jarmuż. Następnie potrzebujesz pojemnika. Może to być dowolny płytki pojemnik, pod warunkiem, że ma otwory odpływowe na dnie. Ja zwykle używam taci do wysiewu nasion, jeśli mam jakieś pod ręką. Aby wypełnić pojemnik, potrzebujesz lekkiej i P E P U S Z C Z A L N E J mieszanki ziemi. Ja stosuję połączenie ziemi doniczkowej i włókna kokosowego w równych proporcjach. To poprawia drenaż, ale zatrzymuje też wystarczająco dużo wilgoci, aby wspomóc wzrost. Na koniec zastanów się nad dostępem do światła. Jeśli nie masz słoneczoparapetu, który zapewnia kilka godzin bezpośredniego słońca dziennie, warto zainwestować w lampę do uprawy. To też świetne rozwiązanie, jeśli zaczynasz uprawę w chłodniejszym klimacie, dzięki temu będziesz mieć śpiewą mikrozielenинę P R Z Z cały rok. Jak upraju M I K R O Z I E L E N I N z jarmuzu. Gdy już zgromadzisz wszystkie potrzebne rzeczy, czas zabrać się za sadzenie. Krok jeden. Wysiew. Wypełnij pojemnik ziemią, zostawiając około centymetra od górnej krawędzi. Cwilk pod duże i delikatnie je ugnieć, ale nie za mocno, bo korzenie będą mały problem z wrastaniem. Wyjmij nasiona z opakowania i rozsyp je równomiernie po powierzchni ziemi. Ja używam starego pojemnika po P R Y prawach, żeby równo je rozprowadzić, ale równie dobre możesz zrobić to ręcznie. Krok dwa. P R skrycie. Po wysianiu lekko cwilk nasina i nakryj je czymś, co zabawowie odetnie dostęp światła. Ja zwykle używam inkuspej taci postawionej do góry nogami. Ale cokolwiek wybierzesz, ważne, żeby było ciemno. P R Z Z następne kilka dni sprawdzaj, czy nasina Z A C Y N A ją kiełkował. Lekko zraszaj je wodą, aby ziemia nie wyschła, powinna by płynie wilgotna, ale nie mokra ani zalana.
Większość nasion powinna wyliłkować w ciągu trzech dni. Jeśli tak się nie stanie, może to oznaczyć, że temperatura gleby jest zbyt niska. W takim przypadku wysiej ponownie i postaw taczkę na macie grzewczej. Krok trzy. Dodaj światło. Po około czterech dniach mikrozielenina jest gotowa na światło. Prenieś taczkę na nasłoneczniony parapet lub lampę do uprawy. Postaraj się zapewnić co najmniej cztery godziny światła dziennie, a zimą nawet więcej, aby roślinki nie stały się zbyt wybujale. Jeśli korzystasz z parapetu, gdzie światło pada tylko z jednej strony, obracaj tę azetkę co jakiś czas, aby uniknąć nierównomiernego wzrostu. Krok cztery. Regularne podkłanie. P R Z Z następny tydzień regularnie podlewaj roralinki. Nie przesadzaj z ilością wody, szczególnie w środkowej części taci, bo to może sprzyjać rozwojowi pleśni lub grzybów. Ilość wody zależy od dwóch rzeczy: źródła światła i głębokości pojemnika. Rośliny na parapecie będą potrzebowały więcej wody niż te pod lampą. Płytkie taci też wymagają częstszego podlewania niż głębsze. Krok pięć. Zbiory. Około dziesięciu dni po wysianiu mikrozielenina powinna być płynie gotowa do zbioru. Możesz pozwolić jej rosnąć dłużej, aż wejdzie w fazę prawdziwych liści, wtedy będzie suż bardziej pomina bilodą zieleninę mikrozielenинę. Podczas zbiorów unikaj mycia roadlinek, do znacznie skróci ich trwałość. Jeśli uprawiasz je w czystym środowisku, wystarczy prycionić je nadumią, unikając zabrudzian. Ja używam ostrego noża i ścinam je około półtora centymetra nadumią pod kątem. Dzięki temu unikam kontaktu z ziemią i większością brusek nasiennych, które zwykle pozostają P R dolnej części brodygi. Upewnij się, że mikrozielenina jest całkowicie sucha, a następnie przechowuj ją w szczelnym pojemniku w lodówce. Powinna zachować wieżego co najmniej tydzień, często nawet carzej. Podsumowanie. Jeśli dopiero zaczynasz przygodę z mikrozieleniną, jarmuż to świetny wybór na początek. Postępując zgodnie z tymi wskazówkami, będziesz mieć stały dostęp do pysznej i peł wartości odzywczych mikrozieleniny.